Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 789 odcinku, zaplanowanym na poniedziałek, 19 stycznia 2026 roku, Akacjowa 38, odcinek 789. Ursula jest wściekła, że transfuzja się powiodła. Okazuje się, że Blanka jest również zakażona rtęcią. Lekarz tłumaczy Samuelowi, że mogło się to stać przez intymny kontakt z kimś cierpiącym na tę przypadłość. Samuel jest zdruzgotany. Elwira oznajmia Simonowi i ojcu, że wstępuje do zakonu zamkniętego. Ojciec jest pełen dla niej uznania, a Simon nieszczęśliwy. Olga snuje piękne plany wspólnego życia z Diegiem, jednak on oświadcza, że kocha jedynie Blance. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela, i zatrudniają się jako